Jestem na
Siema, siemaneczko, jestem MaksioL pięć, a dzisiaj jest ze mną Michał Kaletka.
Siemandero, mordy. Jak pamiętacie w sobotę.
I to jest ten dzień! Tak, to jest ten dzień.
Tak. Tak, dzień oczywiście.
Yy, na sytyry F E A F K. Na strefę A F K.
Ty, tyry. Jak się iść na strefę A?
No a y, za, za spawnem jest, za spawnem jest. Czekaj, biorę klucze. O, Zeshi jest!
Dobry.
<laughs> Dobra, y, biorę tak, biorę klucze. Y, widzowie, to będziemy rozdawali, nie? Biorę klucze tutaj.
Widzę. Maksiu.
Uwaga, darmowe klucze A F K. Znaczy, niestety nie mogę. Y, Max, ale nie robisz live'a.
Jesteś ty?
Bo i jedyny ak. Bo jednak odcinek.
Aha.
Michał jakiś.
Dawaj, Maksiu, to jestem ja, Maksiu.
Elo, no jak widzicie, już tutaj nam Ozeshi pisze elo, dobra. Czy Polonerka zap- zasubskrybowała mój kanał, a tu jakiś ziomek, nie wiem.
To jestem ja, Maksiu.
To ty?
Tak. A cię biję tak z...
Aha. No to stary, ty jako pierwszy dostajesz klucz A F K.
Mogę dwa...
Nie, jeden. <laughs> Dobra, gdzie jest reszta?
No. No to...
Czekaj. Na sytyr F E A F K. Na strefę A F K. Max Okti, dołączcie na rozmowę.
Otwieram Maksiu skrzynię.
Czekaj, stary, bo będziemy musieli dołączyć na rozmowę chyba. Czekaj.
Maksiu, dostałem o, bloki żelaza.
Czekaj, stary, bo dołączcie na rozmowę. Nieważne, dobra. No e, no gdzie są wszyscy? Kurde.
Tutaj jestem. Patrz, Maksiu, ja się ba jestem.
Dobra, y, tutaj do kącika, chodź tutaj do kącika.
Nie, bo ja się Maksiu z tym bawię. Ja się to biję.
Ale nie, chodź, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. Tutaj do kącika idź, tu.
Ale ty... Maksiu chce się iść bić. Maksiu chce iść się bić. No to...
Czekaj, stary, bo ja muszę do nich chyba zadzwonić, bo to jakieś bambiki.
Maksiu, ja idę się bić na strefę.
Nie, nie idź jeszcze, bo... Ale nie idź, bo jeszcze będzie rozdawanie kluczy. Zostań.
Ja, ja, ja jeszcze?
Zostań.
Mam dać ignoruj?
Zostań. Czek...
Znaczy...
Nie, no daj, daj, dołącz na rozmowę, daj, dołącz na rozmowę.
Siema.
Siema.
No dobra, wszyscy są. Ej, ty mo...
Ja ci Maksiu podwój.
Ej. Ej, stary, ty możesz wyjść z tej rozmowy na tym. Tylko ja będę musiał zadzwonić do reszty.
Ja?
Eee...
Ale nie, no dawaj. Ja tu będę czekał. Maksiu, ale mogę iść na strefę. A ja idę się z tym bić, bo typie, ja umiem się bić.
Co? O, czekaj, dzwonią, dzwonią.
Ja umiem się bić, mam...
No, witajcie na rozdawaniu kluczy! Drodzy Państwo, wszyscy na strefę A F K. Prosimy na strefę A F K.
Teraz?
No, teraz robię odcinek, bo niestety live'a nie mogłem zrobić.
Ej, dobra, to ja idę już.
Na strefę A F K już jednemu uczestnikowi rozdaliśmy. No, proszę, już tutaj, już.
Ja pierwszy byłem. Ja pierwsza byłam.
No. Dobra, ustawię cię w kolejce, moi drodzy. Ustawię cię w kolejce.
Ja jestem poustawiona.
Dobra. Ozeshi, ofiaruję ci ten klucz A F K.
O, o, ja się odsuwam, żeby...
Dobra. Uwaga, Gaba Żaba.
Tak, rzeczywiście. Ja się odsuwam.
Ty dostaniesz najlepszą nagrodę, bo byłaś pierwszą subskrybentką i dodatkowo klucz A F K.
Jezus Maria.
Polonerka, Pola.
Jak ja dostałam i ty dobre.
Ej, Pola, zasubowałaś kanał?
Tak.
No to chodź. Proszę.
Ej, czekaj, ja zobaczę. Nie zasubskrybowała, tak?
A, trudno, zasubskrybuj.
Ale ja jej...
Tu.
Ja jej mówiłam, żeby zasubskrybowała, to nie zasubskrybowała. Zasubskrybowała.
Dobra, Michał już dostał. Ostatnie dwa klucze zostały.
Maksiu, ja zasubskrybowałam.
No i dobrze. No. Kurde. To jeszcze sobie chwilę poklepiemy się, nie? Poklepiemy się jeszcze.
A kto się chce być ze mną?
Czekajcie, czekajcie.
Maksiu, wiesz czemu ci dałem?
Jakby co nie razem.
Dodamy Michała. Widzowie, dodamy Michała.
Maksiu, wiesz czemu ci dałem? Oddałem?
Nie za, widzowie, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę. Michał! Michał, wszyscy na kamerce, nie no.
Ej, Max, ja mam coś dla ciebie. Na. Elo.
Elo, elo.
Chodź tu na bok.
Rozdawanie kluczy. Ja sobie otworzę ja, i, i ten jeden, chociaż ten.
Chodź tu na bok. Max, chodź szybko.
Uwaga, co dostanę.
Szpunerka, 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 szpunerka,
Dostałem szmaragdy.
szpunerka, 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 siema szpunerka.
Bądź cicho, Michał. To nie ja.
Ej, dobra, kto chce ostatni klucz? Uwaga!
Ja, ja, Maksiu.
Ostatni klucz.
Ja.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
Czekajcie, ustawcie się tu w kąciku i będzie Simon mówi. Będzie Simon mówi. Uwaga.
Michał, ja mam dla niego prezent.
Dobra, przede mną, wszyscy przede mną. Y, pasek zróbcie, pa linię zróbcie, linia, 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 linia.
Max, mam dla ciebie prezent.
Ej, zróbcie linię, linia. Wiecie, linia. No uwaga, będzie Simon mówi. Simon mówi kucnij.
Co?
O! Gabi kucnęła i Michał. No to w, y, Ozeshi i Polonerka odpadają.
Czemu
<laughs> Nie kucnąłeś.
Nie ma mowy. Wypadł Oktawian. Teraz tylko ja z Gabi.
Dobra, spokojnie.
Siema.
Tutaj emelardy dla tych, co przegrali. Proszę, proszę.
Ej, mam dla ciebie prezent.
Dobra, uwaga. Y, czyli tylko... O, dziena. Czyli tylko y, została Michał i Gabrysia.
Ja też chcę.
Uwaga. No, ale nie musicie już kucać.
No co?
Nie musicie już kucać.
Dziękuję.
Dobra.
No kto mi zabrał?
A czekaj, ja.
Dobra.
To?
Y, dobra. Podskocz. O, dobra, twardzi jesteście, no.
Dawaj.
Dobra. Simon mówi podskocz. A, a, twardzi są. Kucnij. A, kurde, są twardzi. Dobra. Podskocz.
<laughs> Nie, nie takie.
Simon mówi kucnij. Ej, Simon mówi kucnij.
Czekaj, bo ja nie umiem kucnąć, bo mi się pomyliły.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Najwyżej pięć sekund i przegrywasz, nie? Dobra. Simon mówi podskocz.
O Jezu, oj sorry.
O! Kto podskoczył? Dobra, Gabrysia wygrywa klucz. Chodź do mnie, Gabrysia, chodź, chodź, chodź.
No ja, ja podskoczyłem, ja podskoczyłem, Max.
Podskoczyłeś?
Co?
Skoczył.
Podskoczył?
Oszuk oszukujesz, Max.
Ej, podskoczył?
Podskoczył, on podskoczył.
A, no to dobra jeszcze.
Tak, oszukujesz, Max.
Bo ja nie widziałem, ja nie widziałem, sorry. Dobra, uwaga.
To masz patrzeć.
Pola, idź stąd, bo stresujesz.
Kucnij.
Właśnie.
Kucnij.
Ta polonerka to z tyłu chyba.
Dobra. Eee... Podskocz. Nikt się nie daje nabrać? Simon mówi kucnij.
Nie, przypadkiem, no.
O, Michał. Michał podskoczył.
Co?
Michał podskoczył.
Ale to się nie, to się nie, ale no i co z tego?
Liczy się, liczy się.
Ale to się,
Daj mi przejdę.
Michał, przepraszam.
to jest, co z tego, Max? No ale zrobiłem tak i tak, zrobiłem tak i tak, więc to jest kusnięcie.
Przepraszam. Hmm. Nie wiem, czy to się zalicza, ale okej.
A czemu, a czemu ona, czemu ona złe ponerka, a nie polonerka?
Podskocz!
Co? Co? Co?
A, dobra, twardzi jesteście, bo powiedziałem podskocz, ale nikt nie podskoczył.
Ma, Maksiu, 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 mów głośniej.
Dobra.
Max, mów głośniej.
Dobra. Uwaga! Kucnij! Nikt nie kucnął. Simon mówi podskocz. Kurde.
Oj.
<laughs> Dobra, uwaga. Kucnij! Hmm. Simon mówi kucnij.
Reszta.
Simon mówi, wyjmij, wyjmij kilof.
Czekaj, czekaj, czekaj. No, ma też mam.
Teraz będzie coś innego. Dobra.
Maksiu, mogę ci Maksiu!
No o, nie, ja w to nie gram. Orzechy nie, orzechy ma wywalać. Orzechy wywal.
Dobra, uwaga. Ostatnie słowo. Jak teraz ktoś z was przegra?
Maksiu, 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 Maksiu. Mogę cię kupić jakoś?
Nie można, bo Oktawa do, nie możesz. Albo to już degrada. Ode mnie degrada dostajesz.
Dobra, uwaga.
Chłopie, pieniądze na ty możesz dać.
Podskocz! Nikt nie, nikt nie podskoczył, dobrze, dobrze.
Ja podskoczyłem.
No wy, nie, ja nie lubię ich. Niech Oktawa, niech tylko C S G a nie oni.
Oktawian, idź!
No właśnie, to jest, to jest wkurzające.
Okti, idź! No bo nie, bo nie wiem, nie wiem w sumie.
No
To ja
Dobra.
właśnie.
się tu nie dołączę.
Simon mówi kucnij! Dobrze. Simon mówi podskocz i kucnij!
Mocne.
A? Simon mówi napisz na czacie U W. Kto pierwszy napisze, ten wygrywa klucz.
Nie mogę, ej, nie mogę pisać, ej, nie mogę pisać. Nie mogę...
Gabrysia!
Ale ja nie mogę pisać, Max.
Daj mi trade'a, bo trade'a nie gram.
Gabrysia wygrywa. Chodź, chodź Gabrysia, chodź Gabrysia.
Nie, ja nie, nie gram w to. Mówisz, żebym napisał, a ja nie mogę, bo ja nie mogę pisać, muszę mieć tysiąc punktów.
Ej, daj mi trade'a. Daj.
To jest oszustwo. Max oszukuje.
Ale ja nie mam tysiąc punktów, no to, a jakoś mogę napisać.
Max oszukuje. No to ty, bo ja muszę mieć tysiąc punktów pierwsze.
To poczekaj, nieważne, dobra.
On też nie ma i może pisać. Ale on też nie ma i co?
Dobra, trade Fedesiak, proszę.
Nie mogę.
Trade Fedesiak.
Ja nie mogę pisać. Patrz, potrzebujesz tysiąc monet, aby odblokować czat.
Fedesiak wygrał klucz A F K.
Jeden dostał. Nie, no to jest oszustwo. Bo musicie, nie wiem, to nie jest sprawiedliwe.
To nie jest oszustwo.
Nawet ci na, na kilo ma tylko dwudziestkę
Polonerka, Polonerka, chodź ze mną. Polonerka, chodź ze mną.
Mylisz mój nick. Ej, teraz Urażające.
No to pono, pononerka, ponerka.
Ja...
Chodź ze mną.
Nie, to tam...
Popatrz.
Gabi, jeszcze raz dzięki za to antykobłęb.
Sprzedaj to sobie, sprzedaj to sobie. Ej, no Gabi, co ty? Nie ukradaj. Dobra.
Ja będę...
Otwieram se klucz.
Ej, chodź.
Co mi wypadnie, uwaga.
Ej.
Uuu. O, wypadł mi ten slime, bariera. Dobra, uwaga.
A mi to
Wszyscy idziemy na P V P, chodźcie. P V P.
Ej, bawimy się w Simon, tak?
Nie, to już było takie jednorazowe sejmonowanie.
O, słabe.
Dobra, chodźcie, chodźcie, idziemy wszyscy na, na P V P.
Słabe kilo.
Widzowie, wy pewnie ich nie słyszycie, ale nieważne.
Ja mam to.
Widzowie, jak zostawicie trzy łapki pod tym filmem, to będzie kolejny odcinek z Minecrafta. Na Mineplayu. Z Fedesiakiem i z Ozeszim.
Nie, ja proszę, a
Dobra, wszyscy na P V P idziemy się klepać! Wszyscy klepa!
Nie. Ja to morda.
Pyk, pyk, pyk!
Ała, ja mam tankę jakoś, ja nie
Pyk, pyk, kurde!
Mam lep... Mam lepsze.
Wiem, o kurde, zaraz przegram! A, kurde. Ozeshi się przygotował.
Ej, o, to jakiś super przyszedł. No fajne. Jakiś super.
Wszyscy idą na klepkę! A!
A mnie nie zabili.
Wszyscy się nawalają!
Ja kamerzystę zadowolony.
Ja pierdzielę!
E, Dlatego ja dlatego
Zostaw,
No to widzowie, niezły tutaj mamy ten. My już będziemy kończyli. Mam nadzieję, że wam się podobało. I dziękuję wam y, za oglądnięcie tego filmu. Także narazka.